Siemanko, właśnie robię listwy odbojowe. Tutaj je mam. Pociąłem je tutaj na łączeniach, bo nie było wiadomo takich długich listew, bo tam potrzebuję kawałki trzy i pół metrowe w zasadzie. Eee, to pociąłem zwykłą taką o piłą pod kątem czterdziestu pięciu stopni i to mam na to plan taki. Generalnie to powinno się kleić według sztuki. Jeszcze pod większym kątem, żeby to była dosyć długa. Tam są jakieś przeliczniki, żeby była długa krawędź klejenia, ale ja mam na to taki sposób. Skleję to, a wcześniej sobie przewiercę tutaj dziurkę prostopadle do linii cięcia, w zasadzie dwie dziurki, i dam dwa wkręty, tak żeby łebki mi się tu schowały i żeby fajnie ten wkręt przeszedł tutaj i on mi będzie dociskał od razu ten klejone miejsce, a to co tu będzie, te łebki, to od razu też tym klejem, to klej z, z żywicy, od razu to zaszpachluję i będzie spoko. Myślę, że ten klej to nie będzie mi się jakoś super specjalnie rzucał w oczy, nie będzie jakoś bardzo przeszkadzał, a będzie zrobione to dobrze, łatwo, szybko i po mojemu. Listwy są dębowe i w takim przekroju, bo w zasadzie ona będzie szła tak. Jak widzicie tutaj ta krawędź dolna, ona schodzi pod kątem, a to dlatego, że woda, która będzie tutaj spływać po tym, tu, to żeby z tej krawędzi sobie kapnęła w dół, no jakby był kąt prosty tutaj, no to ona by później po tym zagięciu płynęła mi tutaj, nie? W kącie prostym. A jak jest, no, a jak jest tak, no to po prostu będzie tutaj sobie skapywać i nie będzie mi później tutaj leciało po, e, po kadłubie. Wcześniej był kąt prosty i zaciekało po kadłubie i cały, no i, i brudziło to ten kadłub, bo to jak kapie po tym kadłubie, le, leci wszystko z pokładu, zmywa jakiś tam kurz, pył i tak dalej. No i takie stróżki tam gdzie e, lecą, lecą te stróżki tej wody, to tam się e, robiło takie brudne zacieki jakby się robiły, nie?
No jest to efekt kompromisu pomiędzy tym, żeby zrobić to szybko, a tym, żeby było w miarę ładnie. Przy zachowaniu tego, żeby było porządnie przy okazji. Dlatego są tutaj te wkręty. E, zamalowałem je takimi specjalnymi markerami, ale to jest jak lakier do paznokci, coś takiego. Później one, te listwy będą, e, będą olejowane. Może zostanie później lakier olejowy położone. Także teraz tak to wygląda. Odznacza się to bardzo, ale zobaczymy, jaki będzie efekt, jak to zaolejuję. I teraz możemy się przekonać. O. Na razie nie będę całej deski olejował, no bo, no bo będę jeszcze musiał ją mm, przymontować i to muszę dzisiaj, bo pogoda po prostu mi każe zrobić to dzisiaj. No widzicie, praktycznie tego nie widać.
Dlatego będę olejował później już dopiero jak będzie deska, ta listwa odbojowa będzie tam przyczepiona. Dopiero wtedy. No i to jest ten mój kompromis pomiędzy estetyką a szybkością wykonania. Jak widać, jest całkiem spoko. Dobra, a nie chciałem ich całych lakierować, czy tam olejować, no bo muszę przykleić tutaj taśmę klejącą, która będzie zabezpieczać mi, bo jak będę ją przykręcał, to posmaruję ją tutaj uszczelniaczem, po to, żeby woda z pokładu nie wpadała mi tu pod listwę, tylko żeby później po listwie ciekła tam. Ale jak zaolejuję, to ten uszczelniacz do tego tłustego drewna nie do końca się przyklei. I to będzie powodować problemy, dlatego na razie nie będę tego, tego olejował. Poolejuję, jak już będzie gotowe. No ale efekt widać po prostu już, że daje radę ten mój sposób. No. No na tym to praktycznie zupełnie nie widać. Na żadnym nie widać. To jeżeli mówimy o to, jak widać z bliska. Bo z bliska to wygląda tak. A z daleka? Będzie, no jest ten metr od tego. Widać coś? Nic nie widać. Żadnych wkrętów. No właśnie, przykręcam listwę. Tam dalej już jest przykręcona. Tu nasmarowałem siką, uszczelniaczem. O tym. Na końcówce i na łączeniu listwy daję śrubę, bo łączenie jest newralgicznym miejscem, gdzie śruba powinna dociskać to, żeby to nie pękło, i na końcówkach też, żeby to fajnie nie odstawało, a w pozostałych miejscach wkręty od spodu. I teraz docisnąć to. Tutaj mam przyklejony, e, przyklejoną taśmę, żeby nie ubrudzić tą siką tej listwy, bo to później nie da się tego tak łatwo wyczyścić. Wygładzę krawędź, szczelina. No mniej więcej tak jak tutaj to zrobiłem. No.
Akurat tamta część jeszcze będzie później malowana. No, a tutaj na bardziej trzeba się będzie postarać. Okazało się, że śruba, o, a mam takie sześć, sześć na osiem z takimi łebkami. Tutaj nie starcza, e, bo przerwa pomiędzy tą listwą, która się automatycznie po prostu jest za duża, więc użyłem e, e, po prostu pręta gwintowanego. Skręcę to, e, a od środka dam tutaj e, wkręta i wtedy wymienię już tą śrubę na tą właściwą. Taki pomysł wymyśliłem, żeby wyjść z tego. Tutaj, żeby przytrzymać sobie tą wygiętą, sobie tak zawiązałem. No, a teraz to poskręcam bardziej i a później wymienię tą śrubę na właściwą. Dobra, śruba wkręcona. Tutaj trochę już wypchało tego. No, gdzieniegdzie jeszcze podokładać trzeba. Będzie i wygładzić jakimś tam szpachelką taką gumową do gładzenia silikonu czy czegoś takich uszczelniaczy. Dobra, teraz od środka jeszcze wkręt i wymienię to na właściwą. Dobra, tak wyciągam. No i listwa jest zamontowana. O, widać tutaj profil listwy spada po prostu, żeby był, żeby ta woda tak skapywała po prostu z tego rogu tutaj. No i tutaj wykończenie tak wygląda. Oczywiście tu jeszcze przyjdzie osprzęt, jeszcze tutaj falszburta będzie, jakieś knagi, tutaj cały kosz dziobowy i tak dalej, nie? Ale obecnie tak to wygląda. Czas zacząć olejowanie. Będę olejował te listwy, które właśnie już przeszlifowałem przed chwilą. E, są suche, wyszlifowane. E, I tutaj mam olej z, ze smołą drzewną. Bardzo, bardzo ładnie pachnie takim wędzonym, taką wędzonką trochę, no i olejem lnianym, bo to olej lniany jednak. E, I, no i fajnie się tym pracuje, bo nie trzeba jakoś się szczególnie przykładać do tego. Wystarczy smarować, no, smarować i patrzeć, jak drewno zaczyna piękniej wyglądać.
Tutaj staram się nie wjeżdżać na, na pokład, bo ten olej jest trochę jednak barwiący, delikatnie. Mimo tego, że on jest ciemny, to on tylko delikatnie barwi, bo dam go tylko jedną warstwę. Kolejną warstwę dam z bielą cynkową. Nie do końca będzie zabielać, ale będzie, e, ta, ten cynk będzie chronił drewno przed wszystkimi rodzajami właśnie pleśni i innych jakichś niefajnych rzeczy, które mogą atakować to drewno. Więc dlatego tak będę to robił. Do olejowania zawsze mam ściereczkę w pogotowiu, bo może się przydać, żeby coś wytrzeć. Ten olej jednak jest rozcieńczony też ter-, terpentyną balsamiczną, żeby łatwo się wchłaniał, żeby fajnie drewno go wpijało. No i gdzieś tam zawsze kapnie, pocieknie, to wystarczy szmatką przetrzeć i jest super. Bardzo wdzięczny materiał, bardzo wdzięczny produkt. Lubię olejować. Jak to się sprawdzi, to może już całkowicie zrezygnuję z, o, z lakierów. Będę wszystko już później olejował. Bo jednak to olejowanie to jest o wiele przyjemniejsza robota. Jest też to produkt naturalny. Ster dębowy, który zaolejowałem nie wiem ilu już, dziesięciokrotnie czy piętnastokrotnie. Chciałem go mocno nasączyć. To na nim, a, a używałem zwykłego oleju lnianego, takiego <clears throat> jak dla koni się kupuje. Zwykły, tłoczony na zimno olej lniany, najzwyklejszy. Można go też wypić po prostu, samemu go zjeść. Więc taki olej dawałem i e, powłoka się zrobiła jak lakierowa, jak lakierowana. Oczywiście dużo warstw tam dałem, ale jakby dać olej oksydowany, a samemu też zresztą można taki zrobić. Wystarczy olej zostawić na słońcu na parę miesięcy, albo kupić już taki oksydowany. No to on wtedy może służyć za lakier. On po prostu szybciej wysycha.
You just tryna smoke up on that butt. Why you won't come down? Always got your head up in the clouds. Yeah, yeah. You don't want no love. You just tryna smoke up on that butt. Why you won't come down? Always got your head up in the clouds. Cloud, cloud. You don't want no love. You just tryna smoke up on that bud. Baby, don't blame me. Why you won't come down? Always got your head up in the clouds.
Siemanko, kosz dziobowy właśnie jest zamontowany już. Tutaj listwy odbojowe też zamontowane. Już je właśnie teraz y, olejuję. Tam zamknięcie tego, a, ta, te, te, tego forluku też jest zrobione ładnie. A jak przejdziemy na tył, <clears throat> no to
Smoke up on that Why you won't come down? Always got your head up in the